Tak Zenek i Danuta Martyniukowie ukarali syna za wybryki. To nie żart. Zenek i Danuta Martyniukowie podjęli decyzję w sprawie syna. Po wybrykach w Zakopanem dostał karę. Już więcej nie będą musieli świecić oczami za jedynaka. Skandal syna Zenona Martyniuka w Zakopanem. Zenon Martyniuk trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przyjechał do Zakopanego z powodu planowanego występu na Sylwestrze Marzeń z dwójką. Towarzyszyli mu syn Daniel i synowa Faustyna, z którymi zatrzymał się w zakopiańskim hotelu Belvedere, gdzie nocowały także inne gwiazdy występujące na imprezie telewizji polskiej. Z kolei małżonka piosenkarza została w tym czasie w domu. Wieczorem syn Martyniuków wszczął awanturę. Zaraz po powrocie z sylwestrowych występów, przed hotelem rozbiegły się krzyki. Okazało się, że Daniel Martyniuk kłóci się ze swoją świeżo poślubioną żoną. Wyzywał ją od K gwiazdka gwiazdka F, a ta nie mogła powstrzymać płaczu. Ale to był dopiero początek zamieszania, jakie spowodował młody Martyniuk, przekazał portal Super Express. To nie był jednak koniec skandalu. Jednemu z nich zabrał smyczek od skrzypiec i wymachiwał przed resztą gości. Gdy ktoś mu go zabrał, zaczął być agresywny. Choć było już późno w nocy, Daniel zaczął grać na ustawionym w hotelowym lobby pianinie, którego używanie było zakazane. Gdy jeden z gości zwrócił mu uwagę, wdał się w nim w szarpaninę. Obsługa hotelu nie miała wyboru. Na miejsce wezwano nie tylko ochronę obiektu, ale i policję, wyjawił informator Super Expressu. Młody Martyniuk mimo interwencji ze strony policji, nad ranem pojawił się w lobby hotelu, gdzie zaczął obrażać pracowników. Byli oni zmuszeni po raz kolejny wezwać policję. Syn Zenka i Danuty został zakuty w kajdanki i zabrany przez funkcjonariuszy na posterunek. Rocznica ślubu Zenona i Danuty Martyniuków. Małżeństwo Martyniuków ma powody do radości. Już za trzy tygodnie będą świętować trzydziestą piątą rocznicę ślubu. Kwestia prezentu, jaki król disco polo przygotował dla małżonki z tej okazji, wywołała poruszenie w mediach.
Powód? Pojawiła się informacja, że Danuta po raz pierwszy wystąpiła w teledysku ukochanego. Premiera nowego klipu ma mieć miejsce w dniu tego ważnego dla Martyniuków święta. Został on nakręcony w Chicago, gdy Zenek i Danuta zwiedzali U S A w ramach świątecznej trasy. Drugi teledysk ukaże się w lutym, na moją i Danusi trzydziestą piątą rocznicę ślubu. Piosenka ma tytuł Będę zawsze tam, gdzie ty. Po raz pierwszy udało mi się namówić żonę do wystąpienia w klipie. Danusia wystąpi w roli głównej. Nakręciliśmy go w Chicago, powiedział Zenek w rozmowie z Faktem. Przez problemy z jedynakiem, para nie mogła cieszyć się w pełni z nadchodzących koralowych godów. Aż do dzisiaj. Jaką karę Zenek Martyniuk wymierzył synowi? Po feralnym wydarzeniu w Zakopanem redakcja Super Expressu próbowała skontaktować się z matką Daniela. Daniel obiecywał ojcu, że będzie grzeczny i nie przyniesie mu wstydu. Dlatego zgodził się go zabrać, powiedziała Danuta Martyniuk po odebraniu słuchawki. Mimo iż syn pary nie dotrzymał złożonej obietnicy, postanowili oni go ukarać w dosyć niespodziewany sposób. Się zainwestować w jego rozwój artystyczny. Martyniukowie zapłacili za realizację pierwszego teledysku, który Daniel nakręcił na Malcie.